Widok policjanta kierującego ruchem na skrzyżowaniu często wywołuje panikę i przerażenie zarówno wśród kierowców, jak i pieszych. Dlatego przypominamy, że polecenia i sygnały dawane przez osoby kierujące ruchem mają pierwszeństwo przed sygnałami świetlnymi i znakami drogowymi. Policjant jest osobą uprawnioną do kierowania ruchem i dlatego sygnały dawane przez niego są na drodze tymi najważniejszymi. Policjant stojący bokiem do naszego toru jazdy lub przejścia oznacza, że ruch jest otwarty dla pojazdów nadjeżdżających z prawej i lewej strony kierującego ruchem, a dla pieszych możliwość bezpiecznego przejścia przez jezdnię. Kiedy funkcjonariusz podnosi wyprostowaną rękę do góry, oznacza to, że kierowca powinien się zatrzymać i nie może wówczas wjechać na skrzyżowanie. Znak ten jest równoznaczny z żółtym światłem sygnalizacji. Policjant stojący na wprost naszego toru jazdy lub przejścia oznacza zakaz wjazdu na skrzyżowanie, a dla pieszych zakaz wejścia na jezdnię. Sygnał ten jest odpowiednikiem czerwonego sygnału świetlnego.